Przedszkole prowadzone przez siostry Boromeuszki w Kępnie przystąpiło do ogólnopolskiego programu Optymistyczne Przedszkole. Optymiści lepiej się uczą, są zdrowsi, więcej zarabiają, zakładają długotrwałe związki i szczęśliwe małżeństwa, utrzymują więź ze swoimi dziećmi, a nawet dłużej żyją. Między innymi to przyczyniło się do przystąpienia przedszkola w Kępnie, prowadzonego przez siostry Zgromadzenia Sióstr Miłosierdzia Świętego Karola Boromeusza, do ogólnopolskiego programu Optymistyczne Przedszkole autorstwa Ireny Dzietrzkowskiej i Mireny Nawrot. Gości przywitała dyrektor przedszkola siostra Rafaela.
To dzisiejsze nasze święto jest niby takim naszym przedszkolnym świętem, bo dzisiaj wraz z wszystkimi przedszkolakami, z całym personelem, z wszystkimi naszymi rodzicami pragniemy świętować, może to dziwnie zabrzmi, ale święto radości. I od dzisiejszego dnia w sposób taki szczególny, ja tak zawsze powtarzam personelowi, pragniemy zdwoić tą dawkę radości w nas samych, aby przekazać wszystkim naszym przedszkolakom, wszystkim naszym rodzicom, ale także aby Kępno było radośniejsze. Co, o co też się postaramy, Pani Burmistrz, żeby właśnie Kępno było właśnie radośniejsze.
Celem programu jest dostrzeganie i wzmacnianie sukcesu każdego wychowanka, rozwijanie zainteresowań, uzdolnień, uczenie dziecka bycia aktywnym, twórczym, pogodnym i zaradnym. Program może być realizowany przez pięć lat, ale tytuł optymistycznego przedszkola uzyskuje się znacznie wcześniej. Według programu celem wychowania jest rozwijanie w dziecku optymizmu, poczucia własnej wartości, nauczanie, jak radzić sobie w różnych sytuacjach, jak rozwijać zainteresowania i talenty. Celem wspólnych dążeń nauczycieli i rodziców jest także wychowanie dzieci, aby przejawiały one zachowania i działania konstruktywne, życzliwe i przyjazne dla innych ludzi, altruistyczne w stosunkach zbiorowych i zespołowych. Ważne jest też, aby dzieci były zgodne, chętne do pomocy i współpracy, by kochały to, co jest naprawdę cenne i godne kochania, były wrażliwe na krzywdę ludzką i niesprawiedliwość, zaangażowanie we wszystko to, co może maksymalizować szczęście każdego człowieka. W uroczystej inauguracji programu uświetnionej występami dzieci wzięła udział jedna z autorek programu Mirela Nawrot, która jest jednocześnie ekspertem do spraw strategii przy Ministerstwie Edukacji Narodowej. Pełna pasji opowiadała o ideach programu w przedszkolach, ale i do starszych skierowała kilka rad.
Trzeba zapisać sobie w swoim kalendarzu albo w jakimś innym dzienniczku trzy rzeczy, które robię dobrze. Może być to naleśniki z miodem czy z dżemem. Trzy rzeczy, które robię dobrze. Ale nie wystarczy tylko je wypisać. Trzeba sobie zadać kolejne pytanie. Dlaczego je robię dobrze? I co mi sprawia Tą siłę, że robię dobrze i co zrobić, żebym robiła dobrze. Jakbym tak się męczyła, tak dzień w dzień, dzień w dzień, przez dwadzieścia jeden dni, bo człowiek dorosły uczy się niestety w powolnym tempie, pomimo tego, że skończył bardzo dużo nauk. I to przymuszenie do nauki jest nie takie proste, to wtedy zachodzi zmiana. Wtedy zachodzi zmiana. Siostra ma tutaj siedem modułów do programu i do realizacji z dziećmi tutaj w przedszkolu, więc bardzo dużo pracy. I myślę, że to jest też odpowiedź na to, że jak bardzo wiele rzeczy się będzie działo w przedszkolu i jak wiele rodzice będą mogli w tym uczestniczyć. Ja uważam, że myślenie o tym, żeby zmieniać sposób myślenia, jest już bardzo istotną sprawą, bardzo ważną.
W inauguracji wzięły udział matka generalna siostra Euzechiala, siostra wikaria Celina, ksiądz proboszcz Jerzy Palpuchowski, burmistrz Kępna Aniela Kępa, wizytator kuratorium Grażyna Adamska oraz dyrektorzy placówek oświatowych wraz z rodzicami przedszkolaków.
Na niebiesko fioletowo, żółto i różowo, na zielono, na czerwono i pomarańczowo. Na niebiesko fioletowo, żółto i różowo, na zielono, na czerwono i pomarańczowo.